Siemaneczko, witam serdecznie, piękni widzowie. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zagrać Daeja, jak prawdziwy gentleman, jak prawdziwy szef. To jest bardzo proste, tylko musicie się skupić i musicie dokładnie zrobić to, co ja. Ja rozbiłem to tak łopatologicznie, żeby to było najprostsze na świecie, żeby każdy był w stanie to zrobić. Zanim jednak do tego przejdziemy, przypominam, że nagrywam też Ligę Legend dzień w dzień. Uczę się grać w Lola i jest drugi kanał do tego, dlatego jest drugi kanał, bo jakbym wrzucał tutaj dwa filmy, to jeden by drugi przyćmiewał. Po prostu zasięgi by się psuły. Więc na dwóch różnych kanałach to robię tutaj TFT, tam Lola. Także link oczywiście w opisie. I co jeszcze? Oczywiście dziękuję Enebie za wspieranie tego materiału i no co, dziękuję ślicznie ENEBA. Tymczasem my przechodzimy do mojego sposobu na granie Daeji, jak prawdziwy szef. Pierwszy wziąłem łuk, bo najbardziej interesuje mnie Guinsoo. Oczywiście Guinsoo może się okazać, że nie złapie. No i teraz tak, co robię na początku? Tak naprawdę na początku kleję byle jaki stół i mogę przegrywać, chyba że widzę, że mam stół, który może wygrywać. Ja wiem, że to abstrakcyjnie może brzmieć, <laughs> że to może brzmieć abstrakcyjnie. Natomiast to jest dobry sposób. Dobra, czekajcie, ja sobie wezmę coś takiego, bo ja w ogóle wolę Dragonmancerów grać. Więc na początku mogę wszystko przepierdzielić. Byle jaki stół tutaj robię, nawet nic nie rozwijam, nic nie pcham do przodu. Po prostu co będzie, to będzie. Mogę nawet teoretycznie po prostu sprzedać wszystko i przegrywać. Natomiast nie jest to wskazane, no bo jednak warto zrobić tutaj, warto stracić mniej HP. Tymczasem mam tutaj takie coś. I powiem szczerze, że to chyba wezmę, jednak pójdę w winstreaka, ponieważ no skoro można, to czemu nie? Boże, nagle takie rzeczy mi się piękne zaczęły trafiać. O co tu chodzi? Dobra, no to ja wbijam w to. Poczekaj, mage jakiś jeszcze jest tu? Jest. No to skoro tak, to zrobimy w ten sposób. No to jednak mamy stół pod winstreaka. No niestety, tak wyszło, tak się stało. Gdyby jednak było pod lose streaka, to bym grał byle jaki stół, byle jakie trzy czempiony, oszczędzał sobie pieniążki, przegrywał sobie tutaj, żeby mieć pierwszeństwo na tym kole I potem w rundzie 3-2, jak już ta ekonomia byłaby jako taka, to wtedy spuszowałbym szósty poziom i szukał Kai'Sy level 2 i frontu level 2 pod Laguny oraz pod Shimmer Scale. Znacie to? Bo często to jest grane na moich streamach lub też na YouTube'ku. Tymczasem, no zagramy sobie czymś takim, tutaj sobie sprzedam, bo to mi jest niepotrzebne. No i gram pod winstreaka, hopefully. Wygląda na to, że tak właśnie będzie. Czy mam jakieś itemy, które mnie interesują? Interesują mnie oczywiście Guinsoo oraz Giant Slayer. Kurczę, trafiają się rzeczy, ale to już mi nie jest potrzebne, bo mam drugi level, a muszę budować ekonomię. Tu też mam drugi level, więc jest wszystko ok. Także nic tutaj nie zmienia. Jest ok. Umówmy się, że Lux będzie moją Daeją, więc będzie trzymać Guinsoo oraz Giant Slayera. No i jaki trzeci item do tego? Trzeci item, skoro mam łezkę, to zrobię sobie pewnie Hand of Justice. Dobrze jest zrobić jakieś leczenie, albo dobrze jest zrobić Archangela, jeśli masz leczenie tutaj z tego. Ja zauważyłem, że w obecnej mecie w TFT warto mieć jakieś leczenie, więc Hand of Justice będzie jak najbardziej tutaj wspaniałe. Tych samych itemków moglibyśmy grać też Yone. No i z tej samej strategii, zakładając, że gramy z tą stabilizacją w 3-2, możemy grać też właśnie Kai'Sę pod potem Wietnam. Ogólnie zamysł jest taki, że grasz pod przegranego, żeby złożyć te itemy, które cię interesują, bo masz pierwszeństwo wtedy. Potem się w 3-2 stabilizujesz do Kai'Sy, gdzie masz Zaka, Malphite'a razem z Kai'Są dają ci laguny oraz Shimmer Scale, Volibear, bo daje ci Dragonmancera i Jax i Nasus. I wtedy robisz taki stół, jak najwięcej dwójek, potem szacujesz, czy jesteś w stanie pójść w dziewiątkę, jak nie jesteś w stanie pójść w dziewiątkę, to idziesz ósemkę i pivotujesz w Daeja. I to jest całe granie w TFT. To by ci wystarczyło, żeby mastera wbić. Tak naprawdę. Masz kilka możliwych setupów z tego punktu. Kai'Sa Reroll, Daeja, Wietnam, albo nawet możesz spivotować w Zaję, bo wtedy AP itemki możesz przerzucić sobie na Shyvanę. No a Guinsoo wiadomo w Zai oczywiście działa, Giant Slayer też działa, więc da się tak zrobić. <clears throat> Więc wszystko w twoich rękach. No my niestety tutaj trafiliśmy tego winstreaka. Znaczy winstreaka, no nie jest tutaj pełny winstreak, bo się tak ułożyło. Ale trafiliśmy stół, który chciałby grać tempo do góry, a nie lose streaka do dołu. Więc tak też zrobimy. Chcemy Needlessa, niestety został zabrany. Chcemy więc miecz do Giant Slayera albo piąstkę do Hand of Justice. Dobra, została nam piąstka.
Bierzemy, to zawsze jest coś. Zawsze to będzie jakiś item. Oczywiście składanie itemów, jak idziesz po win streaka, jest bardzo wskazane, bo zwiększa twoje szanse. Lux nie jest idealnym holderem, czyli trzymaczem itemków pod Daeja. No gdzie jest moja postać? Dobra jest. Ale jest jak jest. Trzeba sobie radzić. Najważniejsze, że ma drugi poziom. Dobra, Bruzera tutaj jakiegoś drugiego widzicie? Ja nie widzę. Więc czekamy. No i dobra, piękna sprawa. Naprawdę fajna sytuacja. Przypominam też, że streamki codziennie robię w okolicach 22. Wczoraj pograliśmy trochę w TFT, pograliśmy trochę w Lola. Było całkiem sympatycznie. Zapraszam serdecznie. Nawet z widzami graliśmy. Więc jak chcecie pograć na przykład w Lola z widzami, to wpadajcie. My tymczasem dajemy radę chyba. No oczywiście, że tak. Ale było blisko. No jak widzicie, Kai'Sa to jest Kai'Sa jednak. Z tym nie ma żartów. Mamy takie coś, tutaj jeszcze jest pieniążek. Fajna ekonomia, stół, same dwójeczki, więc też spoko. Itemki może nie najlepsze na Lux konkretnie, ale to jest dobra sytuacja, żeby sobie przystrikować i zrobić rzeczy. Oczywiście w następnej kolejności chcielibyśmy dorzucić Bruzera, <clears throat> żeby zwiększyć sobie tutaj front. Mieliśmy tam po drodze Olafa, ale Olaf raczej nie jest tutaj dobry. Po pierwsze trzymał naszą piąstkę, a po drugie, no raczej się tutaj nie nadaje. To już bardziej Sylas. Albo jakiś Jax. Bo Olaf jest bardziej ofensywny. No niestety, tutaj nas pogromi chłop. Także idziemy zygzakiem jednak. <clears throat> Plus jest taki, że ekonomia jest całkiem dobra, bo już prawie zrobiona. W porządku, w porządku. Dobra, co dalej? No jeszcze nie zrobione. <laughs> Jeszcze jednak nie zrobione. Ale już teraz tak. Także ja tutaj nic nie wystawiam. Ja sobie poradzę w ten sposób. Liczę natomiast na Needlessa albo na miecz, a najlepiej w ogóle na obie te rzeczy. No i ewentualnie na jakieś itemki pod tanka, bo tanki są zawsze też ważne. Naszym tankiem docelowo będzie Idas. W ogóle, kurczę, zapomniałem, że ja muszę zbierać itemki pod pivot. Znaczy itemki pod pivot, jednostki pod pivot. No to jakieś tam miraże by się przydały. Jaki w ogóle miraż jest? Nie sprawdziłem.
No, nie ma tu bruzera. Tutaj też nie. Nie ma bruzerów, co robić? Dobra, dorzućmy cokolwiek. Tutaj nie zależy mi na wygranej, bo i tak mam jeden w dół. Więc wszystko jedno. Dobra. Czekamy, co się dalej wydarzy. Tutaj takie gardianki, jakiś Volibear. Volibear, kurde. Volibera ostatnio dużo osób gra. Z jakiegoś powodu. I to nie do Kai'Sy, tylko po prostu jako jakiegoś tam fightera. I on zadziwiająco dobrze sobie radzi. <clears throat> Niestety Jax mnie tutaj pogromi. Ale jeszcze zabiłem Seta. To jest dobrze. Dobra. Troszkę tutaj spadam. Co sprawi, że będę miał pierwszeństwo do itemków i może wreszcie zrobię Guinsoo. Ech. Wolałem jednak pod ten lustrik zagrać, powiem szczerze, bo wtedy bym to lepiej pokazał. A tak to muszę robić tutaj bardziej teorię z tego. Dobra, 5 magów to będzie silniejszy stół, więc oczywiście to biorę. I idę dalej. Tak naprawdę interesuje mnie 8 level. <clears throat> 7 albo 8. 7 jeśli idzie tragicznie, to na 7 się stabilizujemy. Jeśli idzie dobrze, to na 8. Oczywiście myślę o Daeji teraz. Ogólnie zasada jest z reguły taka, że jak ci idzie słabo, to się musisz stabilizować. Jeśli masz w ogóle golda. Także co tu dużo gadać? No jest jak jest. Dobra. Zobaczmy, czy 5 mage'y zwiększa naszą siłę. Tu jest ten Twitcher na 3 itemach. Wyglądają te itemy jak pod Daeja też. No zobaczymy. No nasz front niestety już się przewrócił. Nie jesteśmy w stanie Twitcha zabić. Może teraz. No i nie zabiliśmy tego Twitcha. Nawet 5 mage'y przy tych itemach nie dało rady. Ale to nie ma znaczenia tak naprawdę. To wszystko nie ma znaczenia. Dopóki kontrolujesz swoje hapeczki i jesteś szczęśliwym człowiekiem, to wszystko idzie tak jak trzeba. Ty musisz być spokojny. Gdy grasz w TFT jak szef, to jesteś spokojny i się niczym nie przejmujesz. Dobra, masz dużo HP, więc w zasadzie nie powinieneś się przejmować, no bo czemu?
Daeja grając masz kilka opcji. Możesz grać pod gildię, możesz grać pod Mirage. Ja w tej sytuacji zagrałbym sobie pod Mirage plus Idas. Bo to jest bardzo łatwe i przyjemne, a wy lubicie przecież łatwe rozwiązania, no bo kto nie lubi. Lux spróbuje coś tam pozabijać. Kontynuujemy zygzaczek z tego co widzę. Żadnego streaka nam się nie uda nabić w ten sposób. Ale przynajmniej HP-ki nie są jakieś tragiczne. Wszystko ma swoje plusy. Polega to na tym, żeby te plusy dostrzegać. W porządku, w porządku, co dalej? Dalej byśmy chcieli Needlessa, niestety jest na Zai, więc ktoś pewnie ją złapie przed nami. Ale jeszcze jest miecz. No i złapali wszystko. Szkoda, dobra, weźmiemy pasek, bo trzeba jakiegoś tanka zacząć robić. No nie mamy szczęścia tutaj do komponentów i właśnie dlatego lubię grać lose streaka, bo wtedy zawsze masz pierwszy item dokładnie taki, jaki chcesz. I właśnie dlatego lose streak jest taki piękny.
No prison can hold me.
My tymczasem sobie idziemy dalej. Możemy zrobić tak. Naszym tankiem na razie jest Skarner. Tak zostanie w tej chwili. No i obserwujemy, czy będzie stabilizacja na siódmym, czy jednak pójdziemy po ósmy. Jest duża szansa na ósmy. Co to jest? Karma trójka i ona nie ma itemów? What's this? Jest dużo entuzjastów, Dragonmancerów. Dobrze, że ta karma nie ma itemów, naprawdę. Bo to nam daje jakiekolwiek szanse. Dobra, chociaż coś pozabijaliśmy. Okej, 70 HP, dalej dużo. No i jest Daeja. Teraz powiem szczerze, że sam nie wiem, czy się nie stabilizować do stołu pod Daeja. Może to by miało sens. Dobra, to ma sens. Także spierdzielać mi tutaj. Ile mamy tych miraży? Dobra, zostawię na razie tak.
Cyk, cyk, cyk. No i spróbujemy iść dalej. Ajdas niestety tutaj level 1 bez itemków. No więc ten front jest za słaby. Daeja nic nie mogła zrobić. A tu jest Ezreal trójka. Ezreal trójka jest świetny. Jak chcecie zobaczyć świetny poradnik, to jest na moim kanale. Polecam. Dobra, wilczki, dajcie mi jakieś fajne przedmioty. Sobie weźmiemy, tu sobie przejdziemy dalej. <clears throat> Zostawiliśmy tutaj talię na stole. To jest nam niepotrzebne w teorii. To już lepiej tak zrobić. Pieniążki! Dobra, dobra. Nic za bardzo nie dostaliśmy. Ale jest jak jest. Dobra, trzeba sobie radzić. Trzeba sobie radzić, więc próbujemy sobie radzić. Tutaj oczywiście robimy naszego tanka. No i co? No i poczekajmy chwilę. Raczej nie wygląda to jak stół do wygrywania. Wszystko ma pierwszy level. Ale jeszcze jest dobra sytuacja, jeszcze można sobie poczekać. Kolejna Daeja. Tutaj jest troszkę więcej tego frontu. Pieniążki lecą. Chcemy coś po prostu pozabijać, żeby przeżyć. Niedźwiedź chyba za gruby dla nas. No czekaj. No proszę. No proszę, to robimy tak. Zaskoczyła mnie ta Daeja. Zaskoczyła. A my zamiast zrobić Miraż albo Gildię, zrobiliśmy smoki, przez to, że ten Shiryu się trafił. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. O, to oczywiście byśmy chyba chcieli, bo Daeja na tym fajnie skorzysta. No i puszujemy sobie levela. No dobra. No i poczekajmy, bo jeszcze mamy dużo HP.
Także zobaczymy, jak to fajnie tutaj wyjdzie, czy nie fajnie. Niuniaczka nie mamy, on byłby szóstym mirażem. To dawałoby nam kryty, całkiem przyjemna sprawa. No przede wszystkim trzeba ten stół zupgrade'ować na drugi poziom. Mamy tego Shioyu. On może tutaj teoretycznie na razie zostać. O czemu nie? Niuniaczek się zawieruszył tutaj. Kurczę. Więc żeby wejść w top 4 tą kompozycją, musimy mieć po prostu wszystko na dwóch gwiazdkach najlepiej. I mieć dobre itemki. A żeby wygrać, no to już potrzebujemy prawdopodobnie też Yasuo level 2 z itemkami. Żeby zamknąć giereczkę. Dobra. 46 to już jest. No to już tak troszkę wolałbym się ustabilizować, żeby tego HP trochę zostawić w razie czego na przegrywanie. Także tak zrobimy. Dotarliśmy do 8 poziomu i będziemy teraz próbować coś tutaj zlepić. Tak myślę. Nie wiem, czy nie za wcześnie w sumie dalej.
To the rescue! Nunu and Willem to the rescue!
Sam nie wiem. Nie wiem, czy chcę niżej schodzić. Więc mógłbym wrzucić niuniaczkę zamiast Shioyu, ale przydałby się do tego jakiś Bard. <clears throat> Póki co ta regeneracja byłaby spoko. Nie chcę też za dużo tych pieniążków się wyzbywać w tej chwili, bo mam atak speeda dzięki temu. Jeszcze tak troszkę zachowawczo. No i brakuje nam tych itemków Giant Slayera oraz Guinsoo. To jest na pewno smutne. Albo jakiegoś Archangela. Z tym nie mieliśmy szczęścia, ale może teraz coś dobierzemy. Jesteśmy stosunkowo nisko, więc Needless albo miecz, albo pachol. Needless, miecz. Dobra, uda się Guinsoo chociaż wziąć. Ale powiem wam szczerze, że totalnie mi się nie podoba, jak ta gra się potoczyła. Jednak z lose streaka powinienem to zrobić tak, jak każdy człowiek. W sensie normalnie powinno się decydować, że jeśli możesz winstreaka robić, to robić tego winstreaka. Ale w poradniczku wolałbym wam tak pokazać jednak. Dobra, może wybierzmy.
Może wymieńmy w ten sposób. To będę mógł troszkę porolować. Do 10. No kurde, Daeja level 1, Aidas level 1. To mnie smuci. To mnie smuci, że nawet na ósmym nie mogę tego jeszcze trafić. Ale jest jak jest, byk. Wiesz, o co chodzi, no tak musi być czasem. No tutaj chyba przegramy niestety. No to jest ta karma, no tak. No jak widzicie, Kai'Sa jest mega mocna. Oczywiście przypominam, że taki poradniczek też jest na kanale. Ale chcę wam więcej kompozycji pokazać, bo czemu nie. Dobra. Teraz może jakiś upgrade? Coś tam jest. Nie ma jeszcze Daeji, ale jest lepszy front. To mógłbym oczywiście zrobić jeszcze portal, ale cały czas patrzę na tego Giant Slayera, czy się nie uda. No i dobra. Czekamy. Czekamy i obserwujemy. Co tu się dzieje? Jest Ezreal trójka. To jest w ogóle taki miszmasz. Ale ma dobre itemki na froncie. Dobre rzeczy się tu dzieją. Kurde, nie mam szans z tym chłopem. No niestety, Ezreal trójka. Naprawdę niesamowita postać. Patrzcie ten poradnik, polecam, polecam. My tymczasem patrzymy, co nam się tutaj trafia. I chcielibyśmy to na przykład. O, to jest dobre. Dwa razy Guinsoo? Dobra, może niech będzie. No i patrzcie, mamy Terrę. Chyba zejdziemy, kurczę, z Miraża na Terrę? No nie wiem, kurczę, czy tak zrobić. A może nie? Co nam się tutaj trafia jeszcze? Aj, kurczę, no. Dobra. Złóżmy może coś tutaj. Chociaż portal by się też przydał. To zrobimy tak.
No i co z tą Terrą? Nie no, Terra out chyba. Chciałbym te Daeja zupgrade'ować, kurde, ale nie mogę. Przez to będę, nie wiem, w czopie totalnym, w żopu. Pieniążek jakiś. Zobaczymy, czy to Guinsoo jakoś poprawia moją sytuację. Czy jednak brakuje nam jakiegoś Giant Slayera albo... Oj, chyba brakuje, bo nie jestem w stanie temu tankowi zrobić obrażeń przez to. Chociaż może już się rozpędziłem. Ale ciężko. Ciężka sprawa. No i niestety. Niestety ta mieszanina itemów nie jest najlepsza, ale wreszcie mamy Daeja. Dobra, może teraz, może teraz. Może to ten moment. Jednak może Daeja pokaże, że daje radę w takich sytuacjach. To być chyba po drugiej stronie, powiem szczerze. Dobra, zróbmy tak. O tak się ustawi. A co? Dawaj, Joniaczku, też coś tam bij. Szkoda, że Yasuo nie mamy. Też by było dosyć... Znaczy też by było łatwiej na pewno z nim. Bo to jest super jednostka. I co, wszystko nam pozabijali już? Tyle z naszego frontu? Jezu, Zippy, co ty mi robisz? Ja pierdzielę. Ciężkie czasy, przyjaciele, ciężkie czasy. Dobra, udało się. Daeja, co z tobą miałaś działać? Pozostaje nam już tylko Donkey Rolling. Chciałbym oczywiście Barda zamiast Zoe, albo Yasuo zamiast Iona, albo Yasuo zamiast Zoe. Albo jakąś Sorakę zamiast Zoe też bym chciał. No nie jest łatwo się ustawić tutaj na nich w ogóle. Co poradzić? Ciężka sprawa, widzowie. Daeja chyba jednak nie najlepsza. Chyba jednak te buildy, co pokazałem ostatnio, lepsze. Także zobaczcie ostatnie filmy. Mam tu na myśli Ezreala, Kai'Sę. No bo tutaj widzicie, jak to szybko umiera.
Mogłem oczywiście do Daeji lepsze itemy mieć, ale niestety jest jak jest. No to dzisiaj jest niestety pokazaliśmy, że Daeja nie nadaje się. Natomiast sposób grania jak szef, czyli pod lose streaka i potem stabilizacji i puszowania do przodu jest jak najbardziej wskazany. Polecam ten sposób. No to potraktujmy jak po prostu lekcję. Daeja jest średnia teraz. Coś jak zhighrolujesz, to jest spoko, ale w porównaniu do tych buildów, co pokazywałem ostatnio, to jest teraz średnia. Takie są moje wnioski na dziś. Zapraszam na Lola. Całuję w cyc.